Cześć, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić y, ładny, według mnie ładny oczywiście, salon. To znaczy, nie salon, już mi się myli, y, ładną sypialnię. Więc bez przedłużania wlatuje intro i lecimy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
My już po intrze. I tak, może się najpierw możemy, najpierw możemy się zająć łóżkiem. Będziemy potrzebować do tego ognisk, butelek i tak. Zajmijmy się może najpierw y, budową łóżka. Budowa łóżka jest dość prosta. Potrzeba tylko w sumie do niej takich rzeczy. I tak, ja sobie tutaj zrobiłem taki dość niski sufit. I tak. I tak. Wychodzi nam takie łóżko. Oczywiście możemy to też zrobić w ten sposób. I wychodzi to chyba lepiej. Teraz bierzemy dywany. Na, na przykład tutaj będzie wejście do pokoju. Tu. Oczywiście robię to na przykładzie. To dywan możemy zrobić taki. Tu. Dywanik mamy całkiem ładnie zrobiony. I teraz tak, potrzebujemy schodki i yy, te pół, pół bloki. W tym przypadku to będą te. Możemy zrobić sobie tutaj jakieś biureczko. Takie biureczko. Potrzebujemy tak. Tutaj możemy zrobić też lampkę. I tu przy łóżku. Bierzemy obrazy. No i dajemy sobie tutaj na ścianę. Na przykład tu. Wchodzi nam taka sypialnia. Bierzemy kwiatuszek. Można go tu postawić. Bierzemy trapdory.
Możemy dać tu różyczkę. I jak ktoś chce, to na przykład można dać taki dywan jakby, no, ze smoka. Hm. Tejże niby takie skrzydła. No i wychodzi nam takie coś. Tutaj można oczywiście zrobić taki komputer. Tutaj jako klawiaturę taki, to się nazywa bodajże Loom, do robienia banerów. Mm. Bierzemy też y, taką ramkę na przedmioty. Dobra. Nam komputer. Możemy dać tutaj gdzieś głośniczki. Albo jeden, na przykład tu. Będzie nam takie coś. Nie wygląda to źle. Przynajmniej jak dla mnie. Ale też zamiast obrazu można wziąć na przykład, robimy cięcie. Jesteśmy po cięciu. Zrobiłem takie akwarium. Tutaj dać na przykład takiego, o, no i mamy akwarium. Możemy wziąć koralowca. O, taka ładna rybka. Tutaj sobie. I jeszcze na przykład y, to były... Hm, nie pamiętam teraz nazwy. O! Te. Dobra.
Wychodzi nam akwarium. Takie. Mamy taki pokój. Mi się całkiem podoba. Napiszcie, co sądzicie o takim pokoju. No, mi się całkiem podoba. Jeszcze można jedną rzecz dodać. Tutaj takie. I na przykład jeszcze można dodać. Mm, o, bookshelfy. Tu. I na przykład zamiast tych... Mm, zamiast półpłytek i tutaj na przykład szafeczki po bokach. Dobra. I pomyślałem, że można zrobić stolik z y, rusztowań. O. O, i mamy taki ładny stoliczek z kubeczkiem. Yy, na... Nie, nie da się. Dobra. Napiszcie, co sądzicie. Mi się całkiem podoba. No i do następnego. Cześć.